Nas na Czerwony Rower. To wbrew pozorom nazwa kuchni. Kuchni takiej nietypowej, bardzo pożytecznej, wyjątkowej wręcz, nastawionej może nie na zysk, ale na pomaganie innym. Warto zobaczyć.
W kuchni Czerwony Rower pracę, siłę i motywację do zmiany swojego życia otrzymują osoby w kryzysie bezdomności oraz osoby z niepełnosprawnością. Głównie są to podopieczni Stowarzyszenia Otwarte Drzwi, ale również tą pracę może znaleźć każda osoba, która znajduje się w trudnej sytuacji życiowej i materialnej.
Ja już nie dawałem rady. Po prostu błądziłem, ja miałem ze sobą tylko namiot, nie miałem gdzie mieszkać, po prostu wszystko zniszczyły mnie, zniszczyło mi życie się po prostu przez narkotyki i alkohol. Jak jest dużo gotowania, to i dużo zmywania, nie?
To jest tak, że nie każdej osobie daje się pomóc w równym stopniu, bo to też od tej osoby tak naprawdę zależy, czy skorzysta z tej szansy. Natomiast wiele osób no, dzięki jakby temu wsparciu później, można powiedzieć, staje na nogi.
Opiekunki mi pomagają cały czas, nie? Mam tutaj pracę i teraz zarabiam sobie normalnie pieniądze, odkładam i no oczywiście codzienne, ba- codzienne badania alkomatem, raz w miesiącu bynajmniej testy na narkotyki, czy nie biorę, no ale ogólnie jest spoko, no nie piję już osiem miesięcy. Możesz podać mi paczkę? No.
Na pewno największą motywacją w naszym działaniu jest doprowadzenie osób, którym pomagamy, do jak najwyższego stopnia samodzielności i niezależności życiowej. Otwieramy możliwości na bezpieczną i dobrą przyszłość dla tych osób, do, do których nasze działania kierujemy. I to jest dla nas, myślę, najważniejsze, kiedy widzimy, że te osoby zdobywają tą siłę, zdobywają odwagę, by zmienić swoje życie, by się usamodzielnić, by zdobyć pracę na otwartym rynku pracy.
Kuchnia Czerwony Rower prowadzona przez Stowarzyszenie Otwarte Drzwi działa siedem dni w tygodniu. Korzystamy z produktów sezonowych, nasze menu codziennie jest inne. Po to też, żeby klienci mogli jeść urozmaicone i pełnowartościowe posiłki i wspierać dzięki temu osoby, które są na życiowym zakręcie.
Zapraszam po hamburgera.
Jest bardzo domowo. Przyjeżdżam tutaj codziennie, codziennie się stołuję. Bardzo lubię miejsce. Jest bardzo przyjemnie. Też jedząc tu pomagam innym, więc bardzo satysfakcjonujące i przyjemne miejsce.
Ideą kuchni Czerwony Rower jest hasło „Jedząc pomagasz” i zysk uzyskany ze sprzedaży posiłków przekazywany jest na realizację celów statusowych Stowarzyszenia Otwarte Drzwi.
Każdy człowiek ma trochę inną motywację do działania, ale myślę, że kiedy spojrzy się na własne życie, które jest jakoś tam poukładane, przynajmniej kiedy porównamy je do życia osób, które naprawdę mają, no nie wiem, trudniej w życiu niż my, to też wtedy Jest taka myśl, kurczę, mi się jakoś udało, może też z problemami, ale teraz jest dobrze, to może chociaż mogę pomóc tym innym osobom, żeby im, no tak jakby też ułatwić tę drogę dochodzenia do szczęścia.